Siemaneczko, z tej strony Sigu, a w dzisiejszym filmie nie inaczej niż zawsze omówimy sobie najciekawsze nowości ze świata Fortnite. Oczywiście na samym starcie nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika na tym kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz oczywiście wpisać mojego kodu w sklepie sigusiek przy swoich następnych zakupach. I słuchajcie, dzisiaj coś nowego, ponieważ każdy komentarz o treści Halloween będę serduszkował. Także napiszcie Halloween, a ja wam zostawię serduszko. No i myślę, że więcej nie przedłużamy i lecimy wprost do pierwszych newsów. A słuchajcie, pierwszym newsem, który na pewno was zainteresuje, jest odwołanie jednej kolaboracji właśnie z rzeczami od Disneya. Chodzi dokładnie o to, że mieliśmy współpracę z Disneyem, która nam wprowadziła właśnie i nie ma mocnych do sklepu, których mogliście już kupić, teraz zostali usunięci. Tylko że ogólnie została usunięta właśnie zakładka i nie ma mocnych i właśnie to zmniejszyło w ogóle możliwość pojawienia się tego samochodu i nie ma mocnych, który powinien się pojawić w grze. Właśnie wiem, że dużo osób czekało, aż ten samochód i nie ma mocnych trafi do gry, ale gdy ta zakładka i nie ma mocnych została usunięta ogólnie z gry, no to właśnie teraz może być z tym problem. Prawdopodobnie Epicowi coś nie pasowało w tym samochodzie, więc postanowili go nie wypuszczać i prawdopodobnie już nigdy nie pojawi się w grze. Oczywiście Epic może nas zaskoczyć i wprowadzić ten samochód, ale na razie nie mamy żadnych takich informacji. No po prostu szkoda, że tak wyszło, ale my, widzowie, przechodzimy do następnego tematu, a jest to temat właśnie darmowego skina Kataliny, a dokładniej zestawu Kataliny, który możemy odebrać za darmo właśnie za granie na telefonach. Słuchajcie, skina Kataliny, a raczej zestaw Kataliny mogliśmy odebrać za darmo grając na telefonie i zapewne większość z was już ma tego skina w szafce, ale może są osoby, które właśnie jeszcze go nie odebrały. Także jest dla was fajna informacja, ponieważ właśnie data zakończenia tej promocji się przedłużyła. I początkowo ten zestaw miał być już zakończony 2 listopada, no ale ta data została przesunięta i będziemy mogli go jeszcze zdobyć do 10 grudnia. Także naprawdę dużo czasu dostaliśmy, bo jest to ponad miesiąc dodatkowego czasu, więc jeśli ktoś nie odebrał jeszcze właśnie z zestawu Kataliny, gdzie mamy skina, plecak, kilof oraz malowanie, to może to zrobić jeszcze do grudnia. A jedyne co trzeba zrobić, żeby dostać ten zestaw, to zalogować się na telefonie do Fortnite'a oraz zdobyć 100 tysięcy expa. A my, widzowie, przechodzimy do następnych newsów i są to nowe informacje dotyczące właśnie rowerka Billy'ego jako nowego mitycznego przedmiotu. Tak jak wam mówiłem, Billy z serii właśnie Piła będzie miał własny mityczny przedmiot, który będziemy mogli używać w Battle Royale'u. Tym przedmiotem będzie właśnie rowerek Billy'ego i będzie on właśnie rzadkości mitycznej. I dostaliśmy informację, że właśnie ten itemek będzie spawnił właśnie rowerek Billy'ego, który będzie miał aż 100 HP i będzie ten rowerek po prostu gonił za graczem oraz eksplodował. I o tym wam już w sumie mówiłem, ale nie mówiłem wam o tym, że będzie on miał swój własny specjalny dźwięk. Dokładniej chodzi o to, że jeżeli kogoś nacelujemy tym rowerkiem i ten rowerek będzie do tej osoby jechał, to osoba, do której ten rowerek jedzie, będzie słyszała taką frazę jak Do you want to play a game, czyli czy chcesz zagrać w grę. Bardzo fajny smaczek, myślę, że niektórzy naprawdę będą mogli się przestraszyć, grając w Fortnite'a właśnie i słysząc takie coś. A najbardziej jak na przykład zminimalizujecie Fortnite'a, bo coś musicie innego zrobić i usłyszycie nagle, czy chcesz zagrać w grę. Więc tak się właśnie prezentował ten przedmiot, a my lecimy do następnego newsa, którym jest właśnie trailer nowych Fortnite koszmarów czar. I już wam ten trailer pokazywałem na poprzednim filmie, ale jeśli ktoś nie oglądał, to mogę również go tutaj pokazać. Na trailerze mamy pokazane nowe skiny z Halloween, które dekorują dynię, no i mamy tam na przykład teksańską masakrę piłą łańcuchową, mamy tam właśnie demona Mephisto, Billy'ego, czy na przykład właśnie taką czarownicę. Są to skiny, które właśnie trafią do sklepu, będziemy mogli je kupić i myślę, że najbardziej was interesuje skin Mephisto, czyli tego demona, bo moim zdaniem wygląda on najlepiej z tych wszystkich. A jeśli już jesteśmy przy skinach, to powiem wam, że naprawdę interesującym konceptem jest to, że skoro mamy właśnie sezon związany z Marvelem oraz właśnie mamy, wiecie, Ironmana, jakiegoś tam Kapitana Amerykę, no to fajnie jakby w tym Halloween wprowadzono skiny, które są właśnie postaciami z Marvela, takimi klasycznymi, ale w formie halloweenowej. Wiecie, że na przykład mamy Ironmana jako zombie, albo Kapitana Amerykę jako zombie, może jakiegoś Spidermana właśnie szkieleta i coś właśnie w takim stylu. Myślę, że to by było naprawdę kozackim pomysłem i mam nadzieję, że właśnie Epic Games coś dla nas takiego przygotuje, że będziemy mieli właśnie jakieś skiny Marvela w stylu halloweenowym. Więc jeśli chcielibyście właśnie takie skiny halloweenowe z Marvela, to zostawcie łapkę w górę i zobaczymy, ile osób chciałoby takie. A my przechodzimy oczywiście dalej do halloweenowego Event Passa w Fortnite Battle Royale. Oczywiście na samym starcie wam, widzowie, powiem, że nic nie jest potwierdzone, czy będzie halloweenowy Event Pass w Fortnite, na pewno będzie halloweenowy Event Pass w Fortnite Lego, ale czy będzie w Battle Royale, to nic na ten temat nie wiemy, ale mam nadzieję, że Epic Games coś takiego nam przygotuje. W takim Event Passie za 1000 fałdolców moglibyśmy mieć właśnie skina na przykład z serii Krzyk, jakieś fajne itemki, plecaki, kilofy, emotki, no i właśnie po prostu rzeczy w halloweenowym stylu. Ja bym taki eventowy karnecik na pewno sobie kupił, a wy napiszcie w komentarzu, czy też chcielibyście właśnie taki halloweenowy event pass i czy też byście go kupili. I my, widzowie, lecimy do kolejnego newsa, który jest już troszeczkę starszy, ale jeszcze wam o nim nie mówiłem. A dokładniej chodzi o darmową emotkę, którą będziemy mogli zdobyć przy kupnie właśnie fałdolców. Więc w sumie jest to taka darmowa emotka, ale niestety musimy zapłacić, żeby ją dostać. Bardziej ta emotka jest w formie gratisu niż darmowa dla każdego gracza, ale każdy, kto kupuje sobie fałdolce, to przy okazji ją dostanie za darmo. Zapewne o tej emotce już słyszeliście, nazywa się ona Bird Call I będzie za darmo przy okazji kupna fałdolców. Jest ona emotką limitowaną, ponieważ możemy ją zdobyć tylko przez jeden miesiąc. Promocja trwa od 2 października do 1 listopada, także macie właśnie miesiąc na kupienie fałdolców i dostanie tej emotki właśnie w gratisie. Nie wiadomo, czy po tym 1 listopada emotka kiedykolwiek wróci do gry, także jeśli ktoś kolekcjonuje takie rzeczy, to naprawdę polecam kupić jakiś najtańszy pakiet i właśnie ją dostać. Oczywiście jeśli będziecie kupować jakiś pakiet z fałdolcami, to przypominam wam o użyciu kodu sigusiek. Będę wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny. No a my lecimy dalej. Już naprawdę rozkręciliśmy się z tymi newsami, mamy naprawdę dużo tematów omówionych, ale widzowie, kolejnym tematem, o którym wspominałem na poprzednim filmie, ale zapewne dużo z was go nie oglądało, no to jest nowy tryb w LEGO Fortnite. Dowiedzieliśmy się, że w plikach gry właśnie ten tryb nosi nazwę Sprout i jest kompletnie zupełnie nowym trybem. Nie jest to jakiś właśnie tryb stworzony w kreatywnym, tylko faktycznie nowy, oddzielny tryb do LEGO Fortnite. I jak wam już mówiłem, ja się naprawdę jaram, że będzie jakiś nowy tryb, właśnie mam nadzieję, że twórcy nas czymś zaskoczą, no ale myślę, że więcej nie ma tu nic do gadania i po prostu musimy na niego poczekać. I słuchajcie, ostatni news, który dla was przygotowałem, to turniej w Rocket League Spider-Man vs Venom. I wiem, że dużo osób z was nie gra w ogóle w Rocket League'a i zastanawiacie się, po co ja wam to mówię, ale słuchajcie, właśnie przez ten turniej w Rocket League'u będziemy mieli darmowe nagrody w Fortnite. Tak jak dobrze usłyszeliście, będziemy mieli darmowe nagrody do odebrania w Fortnite właśnie przy pomocy tego turnieju w Rocket League'u. Jeszcze nie wiadomo, w jaki sposób będziemy mogli te nagrody zdobyć oraz jakie to będą nagrody, ale podejrzewam, że będziecie musieli zagrać jakąś gierkę w Rocket League'u albo na przykład zapisać się na ten turniej przez stronę, no a nagrodą może być na przykład jakiś samochód z Rocket League'a albo coś w stylu plecaka. Czy to będzie samochód, czy to będzie plecak, czy jakiś inny kill-off, no to myślę, że to nie ma jakiegoś dużego znaczenia. Ważne, że będziemy mogli właśnie coś znowu zdobyć za darmo. I jak wiecie, takie rzeczy z kolaboracji między różnymi grami zazwyczaj nie wracają już do Fortnite'a. Tak jak mieliśmy na przykład kiedyś plecaczek z Rocket League'a, no i już on nigdy nie wrócił do Fortnite'a ponownie. Także jeśli ktoś kolekcjonuje takie rzeczy, które już nie wrócą nigdy do Fortnite'a, to myślę, że to będzie naprawdę fajna okazja zdobyć parę z nich. A ja myślę, widzowie, że to by było już na tyle z tego materiału. Przypominam wam o subik oraz łapce w górze, jeśli film wam się spodobał. Nie zapomnijcie o kodzie sigusiek w sklepie Fortnite z przedmiotami. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!